Cześć, jak się macie? Tutaj oczywiście Damian, dzisiaj wraca moje alter ego, ale to ciągle ja. Mam nadzieję, że wszystko u was w porządku, że jakieś fajne przyszłe gwiazdy wam wpadły. Ja zacząłem robić ewolucję, którą wam zaraz pokażę. Ej, jaki ładny start i dzisiaj do zrobienia mamy też paczkę z gwarantowaną przyszłą gwiazdą. Dajcie znać, kogo trafiliście. Zrobimy też paczkę albo pik, chyba to jest pik kampanii, z tego co pamiętam, bo tam... O ty, nie wiem czemu tak zareagowałem, sorry. Tam, jeśli dobrze pamiętam, są do trafienia bohaterowie, więc to zawsze szansa na coś nowego. Dobra, jeszcze tutaj trzeci pik 79+, bardzo fajnie, Kobel, bo bałem się, że skończymy na jednym walkoucie, są dwa, ale paczka. Ja pierwszy raz te nazwiska widzę. W razie czego icon swapy sobie powoli robię, jeśli chodzi o te online, to szczerze tę Bundesligę chyba odpuszczę, bo ma być 20 swapów, na Ronaldo jest 19. Nie chcę myśleć o tych podcinkach. Squad Battles też już lecą powolutku i mówię. Pytaliście mnie, na co postawię, postawię na Ronaldo. Tę kampanię sobie zrobimy jako drugą, jednak mówię, no ulepszenie pierwszej drużyny przyszłych gwiazd. Niestety bez ikon, jak zawsze, no ale takie wymagania to jak za darmo. I nie chcę narzekać, ale wiecie, później człowiek gra FUT Champions, wbija 10 zwycięstw z ogromnym trudem, ale wbija. I tam też jest paczka tylko z jedną gwarantowaną przyszłą gwiazdą, gdzie teraz tak naprawdę, no sorry, no to jest za darmo, jak na tę grę to jest po prostu za darmo i tak za FUT Champions musi być pik, taka prawda. No to zobaczmy, czy... Znaczy nie wiem, czy jest jakaś karta bez walkoutu, tak sobie myślę, nie? Ale przekonajmy się, zmierza do nas piłkarka, to ciągle może być coś dobrego. Prawo obrońcy ze to już chyba nie aż tak bardzo, może jakaś kuzynka Rolfo, bo tak naprawdę nikogo innego nie kojarzę. No tak. Partnerem kanału jest XTB, aplikacja inwestycyjna, w której pracują moje pieniądze. Jeśli chcesz zacząć, ale nie wiesz jak, rejestrując się z kodem PLKD uzyskasz kurs inwestowania od podstaw. Dobra, jeszcze paczuszka 10 razy 83 i lecę z tą kampanią, bo naprawdę mogą tam być mocne karty, tylko tu na 85. Tak, jest to pik i tutaj może być Ronaldo albo Messi. O tym ostatnio mówiłem. Niestety przewalam tutaj matę. Teraz coś takiego. No i palimy coś takiego, sorry Isak, wracaj do zdrowia, bo przydałby się jednak ktoś do rotacji, mimo że z Ekitike jestem bardzo zadowolony, ale tak. Takiego kontentu brakowało w trakcie Toty. Te piki pojawiały się co 2 dni, ale kurde, w trakcie Toty, no nie wiem, no zapomnijmy po prostu o tym, no. Ja oczywiście z Toty jestem zadowolony, bo wydałem kasę, ale ja oczywiście widziałem wasze komentarze, jak najbardziej was rozumiem. No, Future Stars na razie znacznie lepszy, zobaczmy kto wpadnie. Aimar, bohater 88, to jest bardzo przyjemny traf. Mamy Bompastor, którą ostatnio grałem. I uwaga, uwaga, Dumornay, to też jest świetna karta. Wezmę Bompastor, bo zrobiła robotę w weekend. Jeśli chodzi o takie ostatnie SBC piłkarzy, to wyszła taki Nała, nie taka zła karta nawet, jest Eta Eyong, okej, chyba no nie jest drogi, 50 tysięcy. Pojawił się też Diomande, o którym to ostatnio mówiłem i w końcu zrobiłem jego ewolucję. Karta bardzo przyjemna, ale moja ewolucja jest lepsza, tak czy siak, no miałem nosa. Znaczy on nie jest ukrytym talentem, nie będę świrował. A Kika też dobrze wygląda jak każda piłkarka z Barcelony, no jest co robić. I tak jak mówiłem, jeśli chodzi o moją ewolucję przyszłej gwiazdy, postawiłem na Mayulu, bo po pierwsze mam tych piłkarzy PSG kupionych, ale nadal z niego będzie można zrobić kogoś bardzo fajnego, ma 5 gwiazdek słabszej nogi, białe playstyle, tutaj wiecie, jeszcze nie było żadnych ulepszeń, tylko no muszę nim teraz grać. Ale on i tak w nowej drużynie też będzie.
Mimo że nie jestem u siebie, tak jednak tym razem konsolę mam ze sobą, bo trzeba być gotowym na wszystko. Zobaczmy, jak wygląda drużyna naszego pierwszego oponenta. Bisek po chorej ewolucji, De Bruyne z Camavingą, Pulisica jego napastnikiem. Klasyk. Chyba jeszcze jest do zrobienia przez dzień, tak mi się wydaje. No w końcu uwielbiałem ją jej złotą wersję na początku. Ratowała nas w wielu ligach weekendowych, ale chyba no już nie chcę wydawać na nią miliona. Ja też tego Tottiego rozpocząłem i chyba go nie skończę jednak właśnie. Przepraszam, ostatnio wleciał patch, tutaj na szczęście nic nie tracimy gola. Patch, który za bardzo nic nie miał zmieniać z gameplayem, ale kompletnie przypadkowo EA zepsuło finezyjne uderzenia, więc bardzo jestem ciekaw, jak będzie wyglądała ta jego Wilson, bo tam w patchu coś było, że czasami knuckleballe mogły być za skuteczne. Za bardzo nie rozumiem tego w patchu, czemu w ogóle ktokolwiek w EA zwrócił na to uwagę, bo nie wiem, czy ja kiedykolwiek widziałem jakiegoś mocnego knuckleballa w tej grze. Może z 2-3 razy Alvero uderzył coś takiego, nie? Bo udało mi się strzelić nim ładną bramkę z dystansu, ale dlaczego to wpłynęło na finezję i naprawdę, kto tam w EA pracując, tak nie wiem, czy grał w tę grę, czy w ogóle dostał jakiś feedback, że hej, knuckleballe są za mocne, no sorry, ale chyba <laughs> nikt z nas czegoś takiego by nie powiedział. Oczywiście już się pojawiły głosy, że o, tutaj nie wchodzi ta finezja, choć nie uważam, że to wina tego błędu. Oczywiście EA już pracuje nad naprawieniem tego, napisali to, tylko też uważam, że to jest coś, co musi zostać naprawione przez FUT Champions. Kurde, no finezje są jedną z najważniejszych mechanik tej gry. To nie był żaden oficjalny nerf, to był po prostu wypadek przy pracy, który nie mam <laughs> pojęcia, jakim cudem mógł się wydarzyć. No ale niesamowita jest ta gra. Widziałem niektóre klipy finezyjnych uderzeń, to wygląda to absurdalnie po prostu, ale no zaraz zobaczymy, jak będzie wyglądał Salah. Akurat Butra to ma strzały po ziemi, oj tragedia. Tylko no nie wyobrażam sobie, że do FUT Champions to nie zostanie naprawione. Jeszcze tak myślę sobie o moim Pietuszewskim. Ciągle czekam na jakąś porządną ewolucję, bo obecnie te, które są dostępne, no to nie to. Za bardzo mu tam strzelanie nigdzie nie może urosnąć, więc czekam. Mimo przeciętnych statystyk grał pierwsze skrzypce u nas w tej lidze weekendowej, więc wolę chwilę poczekać, żeby zrobić z niego jeszcze większą bestię, bo wierzę, że prędzej czy później jakaś ewolucja do strzelania się pojawi. To też jest niesamowite, że no co, no chyba 2 miesiące temu, no tak, to było na Black Friday. Przecież takiemu, gdyby wtedy wyszedł ten Pietuszewski, to ja mógłbym chyba dać, no dobra, miałby za wysoką ocenę, no ale ja takiemu Alvero przecież dawałem statystyki wynoszące 88, no ale wierzę, że prędzej czy później znów takie ewolucje wrócą, chyba że EA stwierdziło, że jednak były za mocne. Jak coś, to wczoraj na kanał wleciał też odcinek z gośćmi specjalnymi, ponownie Red Bull zaprosił nas do teleturnieju, mnie, Alvina Flasha oraz Futrola, więc jeśli nie widzieliście, może się wam to nie wyświetliło czy coś, to zapraszam do obejrzenia, tak po prostu, zawsze jest to coś innego. Wyjście z domu według mnie należy docenić, naprawdę, to nie jest proste zadanie, tak zebrać kilku fifaczy w jednym miejscu, ok? Jeśli macie też jakiś feedback a propos właśnie tego teleturnieju czy czegoś, to zostawcie komentarz pod tamtym filmem, bo no to Red Bull wszystko tworzył, więc też jeśli chcecie zobaczyć coś nowego, coś innego, jakieś macie propozycje, to najlepiej po prostu tam napisać, żeby wiedzieli co i jak robić na przyszłość.
Dobra, Butra, pole karne, mamy gola. Uwaga, Pulisika, źle, ale wow! No Thibaut Courtois wrócił do bramki, bo jest to bramkarz chyba, który najczęściej mnie irytuje w trakcie ligi weekendowej. Czasami na niego narzekałem, ale może... Ty, jakie ładne... A, spalony. Wiecie, o co chodzi. Dobra, to tym razem jest już bramka. No tutaj akurat nie była to żadna finezja z plusem. Czyste uderzenie Rashforda, który... W ogóle co to za karta tam jest? On ma 90 strzelania? Dlatego tak o tym Pietuszewskim mówię, że prędzej czy później też taki będzie. Tak sobie jeszcze myślę o składzie na FUT Champions, bo o ile no nie jestem w domu, nie będę streamował w ten weekend, bo po prostu nie mam jak, tak jednak mam zamiar zagrać całą ligę weekendową i zastanawiam się, czy kogoś kupić za Dembele. Muszę zerknąć, jak ceny... Oj, ładnie Courtois, no dziwne miejsce na finezję, akurat złą decyzję podjął, mógł uderzyć siłowo, więc nie zwalajmy tutaj tego na błąd w grze. Jednak no muszę się rozejrzeć, bo mam taki problem, znaczy mam też wolne 700 tysięcy, więc Dembele tak naprawdę nie muszę sprzedawać, jednak dla mnie to jest obecnie no najlepsze po którym grałem. Nie wiem, czy mogę grać bez niego. Estevao chyba dosyć mocno cenę trzyma, no tak z nowej drużyny to od razu karty nigdy nie opłaca się kupować, bo mówię, Estevao to jak sprawdzałem ostatnio, patrzyłem tak 1 400 000, a jednak tego pierwszego dnia to blisko 4-5 <laughs> milionów, więc no to idiotyzmem jest kupowanie takiej karty od razu. Momencik, bo tutaj będzie Salah. Salah, dawaj wbiegaj, to jest kurde, Beckenbauer, no. Ale może wy macie jakąś sugestię w komentarzach, no zapraszam. Oj, Jamal przeciw, no okej. A chyba jednego wątku nie skończyłem, że już niektórzy zwracali uwagę na to, że to jest celowy zabieg EA, bo w końcu ostatnio pytali, czekajcie, po długim, po prostu po długim, brawo Dembele, jaka to jest bestia, nie zatrzymał go Carreras. Tak jej pytało graczy, co sądzą o playstylach i no to nie jest oficjalny nerf, żeby nie było. Tutaj nic jeszcze nie zmieniają i szczerze mam nadzieję, że nie zmienią, bo tak jak już mówiłem, nie chcę się powtarzać. Dosyć długo o tym rozmawiałem w jednym z odcinków, ale dla mnie jest za późno, żeby cokolwiek zmieniali z playstylami, nie? Ta gra zaszła za daleko, żeby cokolwiek tam nerfić, więc po prostu niech wyciągną wniosek na przyszłą grę i tyle. I jest Pulisic, no proste, mocne uderzenie, musiało to wejść. No nie, nie, paciu, jak ty mogłeś to stracić? Ja pełną kontrolę miałem nad tym. Choć wiecie co, jak tak sobie myślę jeszcze o tych playstylach, to uważam, że jeśli już mają coś zmieniać, pod żadnym pozorem nic ze strzałami, niech to zostanie tak jak jest, ale żeby może te podania chociaż zmienili, nie, żeby no to wyglądało tak jak zapowiadali na początku, że to będą fajne, szybkie podania, a teraz no nie czuję często zaufania do piłkarzy, którzy nie mają tiki-taki, by podać fajnie szybko na kilka metrów. Dawaj Emilio, Emilio w polu karnym, Butra, trudny kąt i korner. Jedna z ostatnich akcji Pietuszewski, próba prostego wjazdu w pole karne, będzie podanie. Ja, dobra, no to jest De Bruyne z przechwytami, wybaczę mu. No niestety porażka po głupim błędzie, ale no to nie była moja wina. Serio. Słuchajcie, tak w ramach rekompensaty za to, że we wtorek nie było filmu, otwórzmy teraz jedną paczkę ze sklepu. Nie ma tu gwarancji przyszłej gwiazdy, ale 2 razy 87 mogłoby właśnie taką przyszłą gwiazdę dać. Tylko nie mówcie, że to jest ta sama... Kurde, ale to oby chociaż na podwójnym do nas przyszła.
Jest też Bolonia. Nie mam zielonego pojęcia, kto to może być, bo przecież Orsolini nie ma karty ikony, nie ma karty przyszłej gwiazdy. To jest Castro. Nie olewam go, bo jak Orsolini dostanie Totsa ocenionego na 99, to myślę, że wtedy już też go będę mógł fajnie ewoluować. Playstyle ma bardzo spoko, tylko żeby troszkę więcej zgrania było, to Ronaldinho wróci i lecimy. MKPU Boy, bardzo ładna nazwa przeciwnika, muszę uważać, by nie spaść z ligi. Dawid Ryan, Marc Bartra, Gomez, okej, Mariona to ty, Messi po ewolucji i <laughs> nie wiem, ile ta Mariona teraz kosztuje. Ładnie patrzę, tak musisz chodzić. Grałem dwa razy na nią i to były dwa najgorsze mecze, które rozegrałem w tej grze. I uwaga, Castro, jego pierwsza okazja. Ty no, czemu on gra Markiem Bartrą w ogóle? Co to jest? Mam wrażenie, że Mark Bartra może być jedyną osobą, która grałaby Markiem Bartrą w tej grze. Castro, ty no, on ma Enforcera! Nie, patrz, to jest moja wina, żeby nie było Messi, gol, ale ja tego nie robię specjalnie, ale to tak wszystko niestety jakby jego wina. Brawo Mayulu, a on jeszcze żadnej ewolucji nie miał, to jest po prostu jego inform, tylko no Dembele. Nie, ten Bartra zaraz będzie mi się śnił po nocach. Gość na razie jest niezniszczalny, ale dobra, lecimy. Declan Rice, Salah, szybki obrót, kroketa, cyk, podanie, jeszcze słabo. No i teraz Castro ma swoją pierwszą okazję. Castro wbiegł w pole karne po długim, doskonałe wykończenie, 1-1. Ładnie to zrobił, na szczęście nie złapał go obrońca, bo już się bałem, że to zrobi. No co, no plusa ma za to, bardzo czyste to było. Ronaldinho, fantastyczna szybkość, no i to było proste, sorry. A słuchajcie, bo w komentarzach niektórzy z was też pytają o to, czy wrócą zawodnicy tygodnia i miesiąca, w razie czego ja mam wszystko rozpisane w arkuszu, bo sobie to nadrobiłem, tylko chyba nie mam zapisanej grafiki przy sobie, więc nie mam jak tego zrobić, ale wszystko mam pod kontrolą i to wróci, więc przepraszam, ale ogarniemy to. Kurczę, bardzo się nie mogę doczekać, by skończyć tego Mayulu, bo mimo, że nie mam na nim żadnej ewolucji, tylko no kosmetyczna to jest, bo na razie muszę zrobić zadania, żeby odblokować te, wiecie, playstyle, które mogę mu przyznać. Tak jednak, no mówię, jak na kartę 83 on bardzo fajnie wygląda w tym środku pola i nie mogę się doczekać, by był lepszy. Tylko no właśnie, a propos przyszłych gwiazd, to tutaj jest jakiś Jan, ale bez gola. Fantastycznie leci Salah, no zbiegł Joe Gomez, fajny fałszyk, jeszcze podanie Castro i kurczę, no znów Bartra, nie? Ribery, wiemy co Ojojoj, to. <laughs> Przepraszam, nie? Nie zrobiłem tego specjalnie, znaczy zrobiłem to specjalnie, bo nacisnąłem ślizg, ale myślałem, że uda się uniknąć faulu. Messi! Sam środek, 2-2. Ja nie chciałem taki być, no. Zobaczmy, ten Virgili leci u niego, ale Ronaldinho ładnie zapierdziela. Ronaldinho, chciałbym nim skończyć, bo przecież złota finezja, tylko podanie. Aj, no nikt nie wbiegł, choć jeszcze Dembel! Bo lagi były. I teraz Ronaldinho, zobaczmy, czy Castro tutaj wyprzedzi. No kurde, żeby Robertsona nie wziąć. Z całym szacunkiem do Robo, ale no, to nie te lata. Dobra, Salah wydaje mi się, że czyściutko. Castro będzie w polu karnym. Fałsz, nawet nie fałszem, gol.
Był to bardzo dobry mecz w wykonaniu Argentyńczyka. Wchodzi Derek Kutesa, żeby pomóc nam to zamknąć. Jeszcze też Leo oddałem, bo tak nie wiem, czy właściwie nim nie grać od pierwszej minuty. Rafa, dawaj! Serio? Fałszykiem z tego miejsca? Ciekawe. No i rage quit. Dobra, na zakończenie zrobiłem jeszcze 10 razy 83+ i mam do was prośbę. Tak jak mówiłem wcześniej, dajcie znać w komentarzach, kogo, wiecie co, tak do miliona monet chcielibyście zobaczyć w drużynie na to FUT Champions. Jeśli mam proponować pozycję, to może lewe skrzydło, może prawe skrzydło. Wiem, że mam Salaha, Pietuszewskiego, ale no jeśli chodzi o Butrę i Dembele, to na razie ich zmieniać nie chcę. No tu przychodzi do nas Nico Barella, raczej u nas nie zagrał. Tak wygląda teraz ten skład, no Majulu mówię, tutaj jest pod ewolucję, ale myślę, że Salaha lub Ronaldinho mogę na ten weekend zdjąć, jednak Dembele naprawdę to jest obecnie moja ulubiona karta w grze. 36 meczów, 30 bramek, 53 asysty. No, tylko lepszy Wirtz może go przebić. To niedługo. Dziękuję bardzo za oglądanie i jak coś, to jutro na kanał wlatuje otwieranie kart piłkarskich, bo kupiłem sobie boksy, pokażę wam moją kolekcję, taki odcinek nagrany do przodu, na luzie, ale w sobotę normalnie się widzimy w Ultimate Team. Może jakieś paczki na nową drużynę otworzę, zobaczymy. Trzymajcie się, cześć!